Dostajemy film, który się klei we wszystkim, tak? To znaczy, który się klei pod kątem dialogów, który się klei pod kątem aktorstwa. Zobacz, aktorstwo jest świetne.
Dialogi świetne, aktorstwo świetne, montaż dobry, yy, świecone bardzo dobrze, obrazki bardzo ładne, muzyka do, do, dołożona tak jak trzeba.
Olencki doskonale czuje kino gatunkowe, bo opowiada historię Goldena przez pryzmat po prostu człowieka z blizną. No Golden ma dużo blizn <laughs> jako kibol, ale zobacz, to jest taki Tony Montana y, trójmiejski.
Cyprian Olencki znalazł pomysł na to, żeby jeszcze raz powiedzieć to, co nam się podobało, ale z trochę innego punktu widzenia, pokazując to, czego nie widzieliśmy w pierwszej Furiozie i o dziwo się to trzyma kupy.
Wiesz, jak ja oglądałem ten trzygodzinny, monumentalny, epicki spin-off, to tak sobie pomyślałem, szkoda, że może godziny nie dokręciliście i nie daliście nam serialu.
Jestem bardzo ciekaw, czy Cyprian Olencki pójdzie w film trzeci. Moim zdaniem powinien.
Ja też tak uważam.
Z bardzo prostego powodu, ponieważ ma tam kupę niesamowicie ciekawych y, postaci, z którymi coś by wypadało zrobić. Czy Cyprian Olencki jest na drodze do tego, by zdetronizować Władysława Pasikowskiego? A może już to zrobił?
Wiesz co, ja myślę, że Pasikowski sam się zdetronizował w pewnym stopniu, ale tak, to znaczy Cyprian Olencki może nam zbudować polskie kino sensacyjne, które będzie zawsze się dobrze oglądało.
Jestem e, zdecydowanie na e, tak.